W dzisiejszym filmie pokażę wam, jak pokonałem szalonego 90-letniego żółwia bez obrażeń. Zajęło mi to łącznie 6 godzin i odbywało się to na live'ie, na YouTubie i na Twitchu, gdzie was serdecznie zapraszam na codzienne live'y w wieczornych godzinach. A teraz patrzcie, jak rozwalam starucha. Ej, Kasia, jesteś dalej tutaj? Bo jest kurwa późno, Kasia zazwyczaj już idzie o tej godzinie. A co jakbym po prostu Kasi dał moda, nie? Tylko Kasia by miała moda. Chyba nie ma Kasi, okej. O kurwa, jest Kasia! Ale to jest takie kurwa śmieszne, że teraz wszyscy na nią Kasię mówią. Jakby to było jej imię prawdziwe teraz, nie? To jest takie śmieszne. No bo jest, znaczy, jest prawdziwe jej imię, Kasia. Kasa w sensie, że masło? What? Kasia to masło? O kurwa. Ej. Kasia to masło? Ej, to jest chore. O, no i teraz pięknie tą skorupą mi tutaj podaje. No pięknie, kurwa. O kurwa, dobra, ej, mam teraz mega RNG tutaj. Ojojoj, dupa. Okej, udało się. Jakie są wasze ulubione piosenki albo zespoły? Toby Fox. Toby Fox to zespół? Toby Fox to zespół? Tak? Co? Ja lubię Deco 27 i Ado. Szczerze to nie mam kurwa pojęcia, co to jest. Okej, teraz skorupki są. Wokaloidy. Roadbuster już mam tak wymasterowany, że to jest chore. Ja to nie mogę dostać ani razu. Kurwa! Prawie dostałem. <laughs> Dobra. Ej, ja prawie dostałem to. No takim łatwym czymś kurwa dostałem prawie, nie? A ty co lubisz? Ale ja? Już powiedziałem. Rock metal? Kurwa, dam ci moda chyba za to zaraz. Oj, oj. Okej. True. Bo wiesz, jak ktoś zazwyczaj się pyta na czacie, to ja myślę, że to jest do mnie, nie? Ale dobra, jak to jest do mnie. Okej. A Iron Maiden? Nie mam pojęcia, co to jest. O kurwa. O kurwa. Damn, ale mamy kurwa fanów Iron Maidena na czacie. Ej, dobra, bo jestem teraz w chuj daleko. Ej! Ja to zawsze dostaję na tym ataku, okej? Okej. <laughs> Ej, nigdy to nie byłem chyba. O kurwa, to jest ostatni atak. Nie, to nie jest ostatni atak, okej, sorry. Nie no, ja rozumiem, że powstaje duże lotnisko, ale to już przesada. <laughs> Okej. O kurwa! Ej! Ej, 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 ej! Ej! O kurwa! O kurwa! Ej, dobra, udało się, udało się. Ej, ale co ja teraz będę robił na live'ie? Nie no, fajnie, że się udało, ale co teraz będę robił, nie? Take this!